Hejka, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj będzie film na temat ziół granulowanych ze zwierzęcego paśnika ziołowego. Myślę, że jest to coś innego, coś rzadko spotykanego, dlatego stwierdziłam, że nagram o nich osobny film. Pewnie już słyszeliście o zwierzęcym paśniku ziołowym na moim kanale, ale to dlatego, że słynie on głównie z różnych ziół naprawdę świetnej jakości. A tutaj będzie coś innego, zioła granulowane, czyli granulat z ziół. Już Wam pokazuję, ja mam trzy rodzaje. Pierwszy z nich to babka lancetowata, tak wygląda. Tutaj sobie położymy. Tutaj mam mniszek, tylko przełożyłam po prostu do takiego pudełeczka, bo im było wygodniej. O. Tutaj też jest babka, ale mam po prostu drugą paczuszkę, to położę tak, żebyście widzieli te granulki. I tutaj jest jeżówka, to również tak zawiniemy, żebyście po prostu widzieli. I tak, nagrywam w takim miejscu, dlatego że nie chciałabym, aby te oto produkty zostały za chwilkę porwane przez moje króliki, więc chwilkę tutaj Wam o tym opowiem, pokażę, a później przejdziemy do testu już do królików. Na początku chciałabym Wam powiedzieć trochę o produkcji, ponieważ uważam, że jest to chyba najważniejsza kwestia. Otóż w takim granulacie są tylko i wyłącznie zioła. 100%, nic innego. A dlaczego? Jak to jest możliwe? Dlaczego to się w ogóle trzyma w kupie? Już Wam mówię. Otóż produkcja wygląda tak, że ususzone zioła przesiewane są przez takie duże mechaniczne sito i te duże kawałki, które zostaną na górze, są normalnie sprzedawane jako zioła i później od tego, co spadnie na dół, odsiewany jest pył. I co bardzo, bardzo ważne, kwestia sklejenia. Bardzo często te wszystkie niezdrowe kolby są sklejane jakimiś miodami czy innymi rzeczami, których zwierzaki jeść nie powinny. Tutaj sprawa wygląda już inaczej. Te granulowane zioła nie są sklejane niczym. Pewnie zapytacie, to dlaczego one w takim razie się trzymają w formie tych granulek? Przecież teoretycznie powinny się rozpadać, jeśli nie są niczym sklejone. Już Wam mówię, jak to wygląda. To taka maszyna pod wielką, wielką siłą je zgniata i doprowadza do formy takich granulek i dlatego właśnie są takie zdrowe dla naszych zwierzaków. Kolejną sprawą jest to, że te granulaty wychodzą bardzo tanio. A dlaczego? Po prostu producentowi nie opłaca się wyrzucać tych drobnych kawałków, które opadną na dno sita, bo przecież zwierzaki nie za bardzo je lubią. Wiadomo, na przykład moje króliki nigdy nie jedzą takich małych kawałków ziół, a właśnie w ten sposób można je fajnie wykorzystać. Takie granulaty ziołowe mają wiele zastosowań. Ja na przykład uważam, że są świetnym, zdrowym przysmakiem. Super sprawdzą się również do kuli smakuli. To jest nasza zdewastowana kula smakula. Można po prostu wrzucić takie granulki i później króliki, bawiąc się, będą je wyrzucały, to będzie wypadało i będzie to również dla nich super zabawa. Myślę, że bardzo fajnie też sprawdzą się w podróży. Takie zioła, sami zobaczcie, zajmują bardzo mało miejsca. Można zrobić mieszankę na przykład do takiego pudełeczka, wrzucić kilka rodzajów tych ziół i właśnie podczas podróży dać królikowi jako przekąskę. Uważam, że takie granulaty super sprawdzą się do nauki sztuczek. Ja na przykład jak uczyłam żulika, jechałam na takich zwykłych granulatach typu Versele-Laga.
Ale gdybym miała wcześniej te ziołowe, to na pewno bym je wykorzystała do tego celu. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Te zioła granulowane znajdą na pewno zastosowanie przy królikach zębowych z problemami zębowymi. Ja osobiście takiego królika nie mam, nie miałam, ale wiem, jak to wygląda. Jest bardzo wiele przypadków, które nie jedzą w ogóle ziół, takiej, wiecie, no, w podstawowej formie. I daje im się papki. Papki oczywiście różnych składów i tutaj ja nie będę mówiła na ten temat więcej, bo jak mówię, doświadczenia nie miałam, ale wiem, że tak to jest, że karmi się je takimi papkami, jeżeli odmawiają normalnej formy ziół siana granulatów i wtedy rozmacza się taki granulat w wodzie. Dla właściciela jest to też fajne, szybkie ułatwienie, bo przecież przygotowanie takiej papki to jest chwila, więc tym sposobem króliki z problemami zębowymi mogą sobie zjeść no chociażby takie zioła. I nie wiem, czy mówiłam, ja tutaj mam 3 rodzaje ziół, jeżówka, babka, mniszek, ale wiem, że aktualnie jest dostępna też w ofercie truskawka, liście truskawki, więc możecie też sobie wypróbować. I ogólnie jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że te zioła mają super zapach. Wiadomo, że te standardowe zioła paśnikowe pachną cudownie, to tutaj też to odczuwam i ja z zamkniętymi oczami potrafiłabym odróżnić te zioła, więc pachną super i intensywnie i czuć, że to jest takie właśnie naturalne. Teraz chodźmy do królików, postaram się przetestować każdy z tych rodzajów i zobaczymy, czy im zasmakują. Dobra, więc jestem już tutaj w ich kąciku. Sorry za to pogryzione i zdewastowane łóżeczko, no ale cóż ja poradzę. Jest niestety bardzo ciemno, ale oni nie dobierają mi się tam. To zawołajmy je. Chodźcie. Zacznijmy od mniszka. Widzicie, one się właśnie tak jarają. Żulik, chodź tutaj, kochanie. Chodź, pokaż. Zjadł, ale to trzeba jeszcze... Chodź, pokaż, jak jesz proboszcz. Nie chowaj się tu, dobrze. Jest ciemno i go nie widać niestety za bardzo. <laughs> On jest czarny, to wiecie, tutaj się wtapia w to wszystko. Mniszka jak na razie wszystkie jedzą. Bakteruś. I jeszcze bakteruś, chodź, pokaż. Jak jesz, super. I chodź, proboszcz, ja widzę, że on tu tutaj do mnie, wiecie, do źródła chce iść. Okej, więc mniszek przetestowany. Widać, że smakuje. Teraz może niech leci babka lancetowata. Tutaj mam babkę. Chodźcie. O ty, rozwalił mi proboszcz tu reklamóweczkę. Co za królik, to jest po prostu... Tutaj zapraszam, tu zapraszam. Pokaż się, a nie. Dobra, oni sobie wsuwają, wcinają. Jejku, jak już nabałaganiły, to jest po prostu hit. Chodź.
No ale wsuwają. Naprawdę im smakuje. Ciebie tu proboszcz w ogóle nie widać. Czarna plama i tyle. No dobra, i jeszcze jeżówka. Nie pokażę Wam, słuchajcie, muszę być na takim przybliżeniu, bo inaczej to nie widać. O, tu Wam pokażę. Dobra, Żulik, pokaż ładnie wszystkim, jak Ty robisz obrót może. On teraz tam je sobie. Dobra, proboszcz masz. Też wsuwają. Obrót. Obrót. Oczywiście wiadomą sprawą jest to, że takie zioła granulowane nie zastąpią nam u zdrowego królika zwykłych ziół standardowych. One stanowią taki przysmak, ale jak widać bardzo pożądany przysmak przez moje króliki. Myślę, że przez wasze również. Bardzo im smakuje, naprawdę. Ale dobra, już koniec tego, bo naprawdę dużo już zjedli. Jak widzieliście, test zakończony pozytywnie, zdecydowanie. Mamy nadzieję, że film Wam się spodobał. Już nie ma, już nie dostaniecie. Zapraszam Was oczywiście do grupy na Facebooku Zwierzęcy Paśnik Ziołowy. Tam można zamawiać te zioła granulowane, jak i ogólnie wszystko inne, co mają w swojej ofercie. Link zostawię Wam w opisie i do następnego filmu. Pa, pa!